Pytanie na śniadanie, a teraz będzie u nas bardzo romantycznie.
Bardzo romantycznie, bo razem z nami zakochani w sobie. Małżeństwo niepowtarzalne, bo uśmiechnięte. Katarzyna Niezgoda, Paweł Markiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witajcie kochani, dzień dobry Państwu.
Właśnie podziwiamy te wasze zdjęcia ze ślubu, przepiękne, naprawdę. Kasia, coś ci się nie podobało w nich?
Ja nie lubię siebie oglądać na zdjęciach i <laughs> pierwszy odruch jest taki, że ojej, ojej, nie podoba mi się.
Ale piękne.
Ale jak do nich wracam, no to, to mam duży sentyment i, i fajny.
Ale Paweł patrzy za waszą dwójkę.
Zresztą, słuchajcie, śluby to jest super impreza.
A, ślub, bardzo fajna, wiem.
To była bardzo dobra decyzja, bo my teoretycznie jako dojrzali ludzie, myśmy się w momencie pobierania znali już siedem lat przeszło, tak? I dla nas to była taka decyzja w sumie niekoniecznie potrzebna, ale dzisiaj już mija trzeci rok, nie, za niedługo i um, szanowni państwo, no lepszego prezentu dla siebie nie mogliśmy zrobić.
Niż ten ślub.
Naprawdę bardzo fajnie to zmienia tutaj taką dojrzałą relację jednak między nami.
A jak wy się poznaliście?
Oj, to jest długa historia.
<laughs>
Obiecałem, że nie będę się rozwijał, ale
Mamy czas.
Paweł obiecał, że powie krótko, tak?
Dobra, mów krótko.
Zaczęło się od tego, że szukał pracy, ale tak naprawdę zaczęło się jeszcze...
I znalazł Katarzynę, i znalazł żonę. Boże, szybko poszło.
dziesięć lat przed tym, jak żeśmy w Warszawie się spotkali tak fizycznie, to ja Kasię zobaczyłem na jednej sesji i on, ona tak z ówczesnym partnerem przytulona, mówię, Boże, jaka to jest wrażliwa dziewczyna, tak? I w momencie po tych dziesięciu latach, jak myśmy się na jednym z eventów spotkali, to taka strzała Amora przeszyła mnie, nie? I później robiłem podchody. Jak to?
Nie, ale w ogóle Paweł podszedł do mnie wtedy i mówi: dzień dobry, czy ja mogę sobie z panią zrobić zdjęcie?
Ona powiedziała nie.
Nie, absolutnie nie poszło.
<laughs> Mówię, ale dlaczego?
Bo nie lubisz zdjęć.
Bo nie lubię zdjęć.
I nasza, nasza wspólna znajoma mówi, słuchaj, naprawdę bardzo wiele, bardzo wiele rzeczy was łączy. Kasia też lubi podróżować. Kasia jest tak samo ciekawa życia jak ty. Spróbuj, ale jeżeli jej zrobisz krzywdę, to ci głowę urwę, nie? I ja się bardzo starałem po prostu, no, żeby Kasi nie, nie zranić, nie zawieść.
No i słuchajcie, Paweł się bardzo długo starał. Myślę, że to chyba było nawet, nie wiem, ze dwa lata, bo ja miałam z tyłu głowy właśnie naszą różnicę w wieku między nami.
Mhm.
I mówię, to jest jedenaście lat różnicy.
Jaka jest ta różnica? E, I te, tak jak patrzę na was, to ja nie wiem, kto te jedenaście lat jest starszy, kto
O, jaka jesteś miła.
No ja wiem, że ja staro wyglądam.
młodszy.
<laughs>
Nie, ty wyglądasz odpowiednio, a ja młodo przy tobie. Ale mówiłam, słuchaj, zastanów się, dlatego że to jest bardzo poważna decyzja. Oboje jesteśmy po związkach, ale e, może będziesz chciał jednak to życie taki w sposób tradycyjny sobie ułożyć. Może jednak e, ja jestem osobą, która już nie jest w odpowiednim wieku dla ciebie, bo inne rzeczy będziemy przeżywali, ale nie, na pewno nie będziemy młodymi rodzicami.
Kasia, nie, no, jesteś najgorszym swoim rzecznikiem P R-owym. Na zdjęciach <laughs> słabo, może nie chcesz ze mną. Jakoś tak zniechęcałaś, ile się dało, ale zobacz, jaki zakochany.
Ale właśnie ty mnie ujął, że on się po prostu tak uparł, był tak konsekwentny, że e, mówię, no dobra, chyba miałeś rację.
No Kasia się spotkała ze mną e, troszkę u, uronię rąbka tajemnicy i mówi, jestem dla ciebie po prostu już na tyle starsza, że ty pewnie będziesz chciał dzieci, ja nie będę ci mogła tego dać. Ja mówię, słuchaj, najpierw jest miłość, a później e, takim kolejnym etapem miłości jest posiadanie potomka, posiadanie dziecka, więc nie przekreślajmy tego, co nas łączy i mm, tych naszych wspólnych takich pasji, do tego, żeby jak nie mogę mieć dziecka, to już nie możemy być razem. Przede wszystkim przed przyjściem do programu ja się zastanawiałem, co tak naprawdę niesie ze sobą ta różnica wieku. I dzisiaj, czy gwarancją dobrego i udanego związku i miłości jest to, że mamy podobne lata?
Nie, absolutnie.
Prawda? Czyli muszą być jakieś części wspólne, które powodują, że my chcemy ze sobą spędzać czas. I dzisiaj, Kasiu, <laughs> jeszcze chcę dokończyć, że jak naprawdę jesteśmy w rozłące, to wtedy bardzo odczuwamy, że my po prostu tęsknimy za sobą, a cały czas spędzamy razem ten czas. I to jest najlepszy dowód na to, że, że po prostu to uczucie jest między nami.
To było to. No dobrze, ale powiedzcie jedną rzecz, bo jeżeli się patrzy na mężczyznę i kobietę i ten mężczyzna jest starszy, a kobieta jest młodsza, to wszyscy mówią, o no super, tak wybrali.
Tak.
Ale jeżeli jest tak jak u was, że kobieta jest starsza, a mężczyzna jest młodszy, to wszyscy tak, coś takiego się dzieje, prawda? Że jakoś tak stereotypy
No to są takie stereotypy. Nasze babki wychodziły wcześniej za mąż, za starszych i prababki, więc gdzieś to kulturowo mamy w głowie zapisane, że tak dokładnie się dzieje.
zapisane.
Ale nie wiem, czy wiecie, że są badania w ogóle na temat takich relacji międzyludzkich, damsko-męskich, czy jakkolwiek. I dekada różnicy, czyli dziesięć lat, to nie jest żadna różnica.
Mhm.
Jeżeli chodzi o doświadczenia, jeżeli chodzi o zainteresowania, z każdej strony
Z każdej strony, i męsko,
Mhm.
te dziesięć lat nie czyni nas tym, że jesteśmy starsi i młodsi innym pokoleniem.
i damsko. Innym pokoleniem.
Dopiero jeżeli są dwie dekady, nawet się zdarza więcej, to dopiero jest prawdziwa różnica, bo wtedy nie pożartujemy o tych samych sprawach. Ja nie powiem, Paweł, pamiętasz ten film i tam się działo to i to, bo on zupełnie nie będzie wiedział, o co chodzi.
Mhm.
Co prawda powiem wam zabawną historię. Paweł się urodził w osiemdziesiątym roku. Wiemy, co się działo w latach osiemdziesiątych. Jak wybuchła pandemia, mówię, Paweł, proszę pojeść do sklepu, zrób zakupy, ale kup koniecznie papier toaletowy i spirytus. Paweł się na mnie patrzy i mówi tak, ale po co nam to? Ja mówię, wiesz co, ty nie, nie żyłeś w stanie wojennym i nie wiesz, że za spirytus zawsze można wszystko wymienić go na coś innego.
To prawda.
Pojechał, kupił i potem mówi, a skąd ty to wiedziałaś? Ja mówię, no bo się wcześniej urodziłam.
Ale to też jest piękne, że ty, Kasiu, mówiłaś, że czujesz tę różnicę wieku, a Pawłowi to w ogóle nie grało. Dla niego strzała Amora, on już nie miał wyboru. To już Paweł wiedziałeś, czego chcesz konkretnie. Miłość nie patrzy na lata, prawda?
No tak, ja byłem podejrzewany w ogóle, że mam jakieś niecne zamiary względem mojej żony i szanowni państwo, gdyby to była prawda, to byśmy dawno już się rozeszli, ale przede wszystkim jest to, że my lubimy ze sobą spędzać czas i naprawdę um, motywujemy siebie nawzajem. Kasia mi bardzo imponuje. Naprawdę jest coś takiego, że mężczyzna oprócz tego wyglądu zewnętrznego w pewnym momencie ten e, intelekt jest bardzo interesujący. My godzinami potrafimy rozmawiać, kochamy w ogóle podróżować i w trakcie tych podróży rozmawiamy o różnych rzeczach. Dzielą nas różne światy. Ja jestem troszeczkę artystą, aktorem, też inżynierem, a Kasia w biznesie, w korporacyjnym tym świecie, w H R-ze, teraz pisze książkę na przykład. Naprawdę różne przestrzenie w naszym życiu doświadczamy, ale
Wydawałoby się.
Tak.
jest ten magnes, który przyciąga i jest taki y, interesujący, że cały czas ta osoba jest ciekawa dla drugiej strony.
My siebie lubimy i co jest ważne, inspirujemy. Też jesteśmy osobami, które mają jakieś doświadczenie życiowe, jeżeli chodzi o związki. I to, co sobie obiecałam, że ja już nigdy, przenigdy do nikogo się nie będę dostosowywała. Ja po prostu muszę być sobą. I potrzebuję takiego związku, w którym będę miała tą przestrzeń, żeby być po prostu sobą. I Paweł mi to daje. Myślę, że to też
To
Piękne,
jest klucz
piękne. I
piękne.
do sukcesu.
też po pierwsze pięknie to słyszeć.
My słuchamy jak zaczarowani z Filipem.
Tak, a drugie, bardzo dobrze, że o tym mówicie, bo dajecie siłę tym, którzy mają wątpliwości, bo to nie jest tylko ocenianie z zewnątrz.
<laughs> Boją się, co ludzie powiedzą. Nie patrzymy na to, co ludzie powiedzą.
Tak.
Powiem wam a propos, co ludzie powiedzą. Ja jestem pierwszą osobą, która no nie bierze tego zewnętrznego świata jako rzecz, która decyduje o moim życiu. Ale bardzo pomogli tutaj rodzice Pawła, szczególnie mama. Mama Pawła jest ode mnie tylko chyba czternaście lat starsza, którzy tak serdecznie mnie przyjęli. E, Traktują mnie jako swoją córkę, nie jako tą żonę syna i tak dalej. E, Mimo to, że te, ten wiek no, gdzieś tam się zaciera i myślę, że ich reakcja też na nasz związek była super.
To jest bardzo ważne. Słuchajcie, dziękujemy wam i gratulujemy, bo naprawdę miło się słucha tych e, waszych e, opowieści i życzymy wszystkim takiego szczęścia.
Wszystkim życzymy takiej miłości, a tym bardziej dziękujemy za wasze świadectwo tego, że w ogóle wiek albo różnica wieku nie robi nic. To widać zresztą po państwie zakochanych nastolatkach na naszej kanapie i przeskakujemy na